Nie wiem, ile to dokładnie, ale chyba wieczność.
Serdecznie dziękujemy za organizację i koordynację szlachetnej akcji „Wrzuć miedziaka dla dzieciaka”.
Akcja „Wrzuć miedziaka dla dzieciaka” jest inicjatywą studentów Wydziału Mechanicznego. Zaczęła się 18 lat temu.
Przede wszystkim imprezy studenckie, takie jak Technikalia, Dress Party, Andrzejki, Mikołajki.
W pewnym momencie włączyła się do tej akcji cała społeczność akademicka naszej uczelni.
W tym roku zebraliśmy 10 631 zł i 99 groszy.
Jest to znacząca kwota z przeznaczeniem dla Towarzystwa Przyjaciół Dzieci, dla ogniska w Koszalinie.
Te pieniądze, które otrzymaliśmy, przeznaczymy po pierwsze na wyposażenie naszego ogniska, a po drugie właśnie chcemy zorganizować jakiś wyjazd, wycieczkę dla dzieci.
Uśmiechamy się. Placówka Wsparcia Dziennego. To jest placówka, która obejmuje dzieci w wieku szkolnym. Zajmujemy się głównie jakby pomaganiem w różnych sytuacjach, od nauki poprzez rozwiązywanie różnych dla nich ważnych problemów życiowych.
Odrabiają prace domowe, mają zawsze jakiś poczęstunek i też staramy się organizować zajęcia, które rozwijają ich zainteresowania.
Myślę, że większą wartością jest samo zaangażowanie studentów w tą akcję, to zrozumienie potrzeb innych osób.
My to łączymy z zabawą, czyli jak są właśnie zabawy studenckie, imprezy, to oni bardzo chętnie idą na to, kupują tą wejściówkę i tym właśnie wspierają naszą akcję. No i właśnie jak robimy jakieś loterie, to też coś za to otrzymują. Jest to takie pomaganie przez zabawę.
Inicjatywa studentów, która nas akurat obejmuje drugi raz. Jesteśmy bardzo z tego powodu zadowoleni, dlatego że spożytkowaliśmy, myślę i tym razem również, to w sposób właściwy. To znaczy wtedy, a takie były potrzeby, przeznaczyliśmy to na zakup mebli. Tym razem część tylko pójdzie na zakup doposażenia, natomiast większa ilość środków zostanie przeznaczona na wycieczkę do Trójmiasta.
W imieniu studentów Politechniki Koszalińskiej uroczyście chciałabym przekazać na ognisko wychowawcze Horyzont 10 631 zł i 99 groszy.
Chcemy serdecznie podziękować, bo też emocje buzują.